Witajcie w kolejny piątek. Dzisiaj mamy przed oczami Ewangelię Świętego Jana. A w niej kilka słów, pytań o Jezusa przez ludzi, którzy być może wątpią, być może w jakiś sposób Mu nie ufają, ale też przez ludzi, którzy chcą Go zgładzić. Ale też nie o tym chcę dzisiaj mówić, bo bardzo uderza mnie jedno zdanie z tej Ewangelii. I mnie znacie i wiecie, skąd jestem. Ja jednak nie przyszedłem sam z siebie, lecz prawdomówny jest ten, który mnie posłał, którego wy nie znacie. Mnie znacie i wiecie, skąd jestem. To takie słowa Jezusa po prostu. Ludzie, wiecie, skąd jestem, znacie mnie, widzicie mnie, ale tak naprawdę nic o mnie nie wiecie. To jest takie pytanie, które Jezus zadaje mnie do serca. Czy ja tak naprawdę Go znam? Czy tak naprawdę chcę Go poznawać? Też dalej mówi, że On zna Ojca. Więc wniosek z tego taki, że nie ma innej drogi do Ojca jak przez Jezusa. I znowu zadaję sobie pytanie, czy znam Jezusa? Czy wiem, kim On jest? Czy potrafię też odpowiedzieć na te pytania, które są zadawane w tej Ewangelii przez innych? My Go znamy, On jest z Nazaretu, my wiemy, skąd On jest, ale czy wiesz, czy ja wiem, że On jest Mesjaszem, że On jest Synem Boga, że On jest naszym Zbawicielem? Poniekąd wiemy, chodzimy do kościoła, chodzimy na Eucharystię, jesteśmy w parafiach, we wspólnotach, ale czy tak naprawdę w naszym sercu jest to, że Jezus jest Zbawicielem, Mesjaszem posłanym przez Boga, Synem Boga? Myślę, że to jest też ten czas, ważny czas, kiedy możemy do swojego serca przyjmować właśnie Jezusa jako tego, który nas zbawia, jako tego, który odpuszcza grzechy, jako tego, który jest nadzieją i daje życie.